Siema, z tej strony Fabian. Dzisiaj gramy sobie po raz kolejny w Dead Space Remake. Lecimy dalej z serią. Oczywiście, jeżeli ktoś nie widział ostatniego odcinka, to niech wbija, bo się tyle rzeczy widzowie działo, że musicie po prostu wbić. Jak oczywiście obejrzycie ten odcinek, to wbijacie. Albo nawet nie, teraz wbijecie, jak nie widzieliście tamtego odcinka, bo naprawdę, jeżeli nie widzieliście, to nie macie po prostu tego oglądać, tak? <clears throat> Więc lecimy dalej. <clears throat> Kurde. Jakaś typa złapała mnie. Za niedługo widzę, odpalamy sobie nowy kombinezon, Jezus, kostium. Gdzie mi za niedługo, mówię, nowy kostium. Za dwadzieścia koła, brakuje tylko sześciu. Oczywiście w tamtym odcinku wszystko wi wi wiadomo, jak ktoś oglądał, to super. No i jeżeli wam się podoba seria, to łapeczka w górę, nie? Oczywiście nie seria, tylko odcinek. Dobra. Mam nadzieję, że daje wam się ta seria podoba, bo kurde, fajnie mi się gra, ale wiecie, wyświetlenia na razie są spoko z tej serii. Bardzo wam widzę, to dziękuję, że takie robicie wyświetlonka na tej serii. Że wam się podoba w końcu jakaś mi seria na moim kanale. O to kurde jest. Dobra. Wróć na pokład medyczny. Lecimy. Pokład medyczny lecimy.
Pokład medyczny.
Pokład medyczny. Się napiję tu jeszcze. Tu chyba wyjdziemy, nie? Tędy czy tędy, nie wiem. <clears throat> Dobra. Nakładam, że tędy.
Wjeżdżamy na pokład medyczny.
Tu.
Powiedziałaś laboratorium chemicznego? Ledwo cię słyszę.
Są stwory. Ale dźwięk się odpalił. What the fuck?
Daniels? Drzwi do medycznego zamknęły się za mną. Halo?
Kolejny ocalały. Nareszcie. Będzie pan tu bezpieczny. Jestem lekarzem.
Czy Nicole Brennan jest z tobą?
Zatem nie szuka pan azylu?
Kurde.
Więc doktor Brennan jest obecnie zajęta. Wyślę pana do niej.
To może otwórz te drzwi, a ja sam ją znajdę.
Aż taki z pana egoista?
Można by coś tu wpuścić lub wypuścić.
Kurwa.
Zatem postanowił pan stwarzać problemy. Proszę usiąść. Zaraz się panem zajmę.
Ja nie mogę, spadaj chłopie. Ułomny jesteś. Nie boję się nikim zajmować, teraz dostaniesz <clears throat> ciosy na łeb. Sukinsynie jeden i się złożysz, tak? Byśmy teraz gierę, grę, gieru, gr, gr, ble, fu, grę. Nie mogę tutaj się wysłowić. Dobra, yy, lecimy. Dobra. Myślisz, że co, że mnie powstrzyma ten doktor jakiś zażygany? Nie, ten śmieciarz, to ja go roztrzaskam, nie? Denerwuje mnie. Myślisz, że jakiego jest? O kurwa! Wy szmaty jebane. Dzieci zajebane. No dawaj, pokaż te macki. Dziecko zadupione, kurde. Się widzę, dziecka wystraszył, nie? Dawaj te leki. O, ja nie mogę. Tu trzeba iść.
Proszę nie niepokoić moich pacjentów.
Co to jest?
Oczywiście badania. Jestem tak bliski odkrycia brakującego czynnika. Unitolog by to zrozumiał.
Co jest? O kurde mać. Szczupaku jeden. Co to jest? Ty kurwa dziecko jakieś. Jakieś nowe stwory, kurde. Ciągle.
Pociski to jakieś dostałem. Dawaj to. Daj ten zasilacz. Od komputera. Zasilacz zajęcie trzeba włożyć. Nie mogę, zagaduję, że... Nie, nie wiem tak szczerze gdzie. Tu może? To jest wasze, to jest ten typek, co nie żyje. Ale ja przynajmniej teraz dostęp do tych moich pięknych rzeczy. Przeładujmy sobie, widzowie. Mamy jakiś więzeł zdobyty? Chyba mamy jeden, co nie? Więzeł. Że mamy to, widzowie. Dwa mamy nawet. To jest zaraz polecę w kostium trochę, bo to nie wytrzymam tutaj z tym kostiumem. Zacznij dostać jeszcze powietrza, bo trochę masakra jest, ja w ogóle powietrza widzę, nie mam przez to już. <clears throat> Przynajmniej jak ulepszę powietrze, będę miał dużo tego powietrza. I wystarczy na zawsze to powietrze, nie? To jest ten plus. Dobra. Tu jest zasilanie. Jest zasilanie, włączmy to zasilanie. Zostanę, wyłączę wszystko. A drzwi muszę włączyć. Drzwi włączmy sobie. Okej. Lecimy, okej, energia plazmowa, git. Co ja muszę teraz tu zrobić?
Odebrano rejestr pacjentów.
Podobno wyniki badań Harrisa są niejednoznaczne. W świetle doniesień z kolonii ma szczęście, że zachował zmysły.
Doświadczenie boskości pozostawiłoby ślady na każdym umyśle.
Okej.
Być może. Ale nie dostrzegłem niczego boskiego w tej krwi, w tych samobójstwach.
Terens to objawienie. Potrzebujemy jedynie wiedzy do przetłumaczenia go.
Okay.
Sądzisz, że tę wiedzę można znaleźć w psychice pana Harrisa?
Jestem pewien. Kapitan Mathias
Okej. Super. Super zabił.
Więc ten pacjent może być naszą największą szansą.
Dobra.
Ale Harris jest pacjentem doktor Brennan, a twoje metody... Mercer, sytuacja jest wystarczająco złożona. Nie mogę na to zezwolić.
Zrobisz oczywiście co najlepsze, ale jak długo możemy czekać?
Mówię, chory jestem doktor. Windą muszę iść? Ta. Windę odpalmy. Dawaj. Kurde. Dobra. O za śmieć. To trzeba to rozwalić. Dobra. Co tam jest? Masz tam iść czy jak? Ta, tak widzę, ja pójdę sobie w to miejsce. Connection lost. Dziennik audio.
Odebrano rejestr pacjentów.
Gotowe. Muszę teraz wszystko nagrywać. Pamięć już nie ta. Jak mówiłem, nowa terapia, nad którą pracuję, powinna być idealna. Testy wyglądają nader obiecująco. Test? Eee, wrócisz do pracy w mgnieniu oka, a C E C o niczym się nie dowie.
Okej.
No chyba, że mi nie ufasz.
Nie, oczywiście, że panu ufam. Spróbujmy.
Ochotnik numer dziewięć to młody mężczyzna. Testuje mój nowy środek do regeneracji tkanek. Spodziewam się śmierci w ciągu godziny, ale zmiany w układzie naczyniowym są wyjątkowo
Ale chory człowiek to jest jakiś.
Chwila na sprzątanie.
Powtarzam jeszcze raz. Wzywam grupę urazową.
Okej.
Tak, dzwoniłem trzy razy. Mój pacjent ma nagłą zapaść. Kończcie przerwę na papierosa i pomóżcie.
Okej, widzowie, czyli zgaduję, że ten doktor jest śmieciem i to zapiszmy sobie ogólnie gierkę. Doktor jest śmieciem i on po prostu wykorzystywał pacjentów do jakichś badań na tkanki tych potworów pewnie. I oczywiście on y, zabijał ich potem. I udało, żeby chcieli ochrona, czy się ktoś i tak dalej. Tam akurat on zabił go. No okej. Okay. Ta tkanka, ta tkanka, którą, ta tkanka, którą właśnie wydupił. A co, co, co tutaj jest? Bo jak ja mam iść? Okej, to jest chyba cof, cofka, to musimy te, tędy iść. Nie byliśmy w ogóle, więc chodźmy. No tu mamy więzeł. Zajebiście. Co to jest, kurwa?
Medyczny jest azylem. Wszyscy ocalali, dołączcie do nas.
Okej.
Obejmujący statek nadpisanie transmisji Isaac Clarke.
To podstęp.
Isaac Clarke.
Ja nie mogę, no.
O tak. Najdroższy skarb, doktor Brennan. Pracowałem z nią. Doktor Chalus Mercer.
Super, zamroził mnie, no.
Czy pan jest powodem powstrzymywania znaku? Już wiem. Konwergencja się nie opóźnia. <laughs> Ona się wtrąca.
Mhm.
Tylko w jaki sposób? Nawet gdybym zapytał, przypuszczam, że nie jest pan zbyt rozmowny.
<clears throat> Ja nie mogę.
A ja nie uwzględniłem przyczyny śmierci jako brakującego czynnika.
Tutaj długo działa ta staza na mnie, nie mogę się ruszyć w ogóle.
Rozczłonkowanie.
Wpadł pan na dobry trop. <laughs> Proszę się rozluźnić, panie Clark. Konwergencja jest tak blisko. Może pańska śmierć przechyli szalę.
Zaraz się rozjebę, nie? Tylko daj mi kurde się ruszyć, nie? Zaraz wezmę mu kurde. Kurwa. Ja pier... Wiedziałem. Nie, Isaac, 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 Isaac. Co się z tym dzieje? Mnie kurwa zamknął z tym czymś. Co to jest?
Może to zadziała. Isaac, jesteś tam?
Daniels, otwórz laboratorium chemiczne!
Co?
Zrób to!
On się odregenerowuje! Które drzwi?
Otwarte, wychodź!
Nie, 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 nie. Kurwa, nie! No ja jestem w dupie. Kur... Dawaj, biegnij, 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 biegnij.
Isaac, przekaż Nicole.
To podstęp tego jebanego ornitologa. Doktora Mercera. Zamknął medyczny, żeby eksperymentować na załodze.
O Boże, wszystkie wyjścia są odcięte z poziomu jednego z gabinetów, pewnie Mercera. Obejdę zamki drzwi wewnętrznych, ale musisz dotrzeć do gabinetu i ręcznie zdjąć blokadę.
Dobra, kurde. Nie gadaj o blokadach i teraz mi kurde dogoni frajer jeden. O Jezu. piętnaście koła widzowie, ja nie mogę nic w ogóle kupić. Muszę zamienić miotacz ognia najwyraźniej. Nie mogę nic kupić, bo ja chcę ten strój widzę ogarnąć sobie, nie? Czekajcie, no nie, czekajcie, to ja coś skupię. To widzę, kupię. Chociażby może kupię sobie... Mm, jedno ammo do plazmy, albo dwa razy ammo do plazmy. Jednego medykamenta, bo widzę, ja nie wytrzymam, tak widzę grać się, no nie. Jeszcze, dobra, mamy teraz musimy osiem tysięcy zbierać. Dobra, mamy to, zapiszmy sobie grę. Jakiś kurde wielki stwór, to widzowie on się, on się odregenerowuje ciągle, nie? Głupi stwór, nie? Ja nie mogę. Jak ten rozdział w ogóle się nazywa? Okej. O. Dobra widzowie, zakończmy ten odcinek, może będzie lepiej. Ja dziękuję za oglądanie tego odcinka. Oczywiście, to, że jak mówiłem, że ktoś jest nowy, niech subuje kanał na starcie. E, no i oczywiście, no, z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić takich odcineczków jak na przykład taki. No i co, dziękuję za oglądanie, siema.
W mordzie Sahara, o. Wszędzie żmije są, studio to moja oaza, bo nic mi nie przeszkadza.
Mam na szyi nowy szmaragd i to nie Fata Morgana, te kamienie są prawdziwe, o. Leci sobie nowy gana, pełna ziomów karawana.